Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam taki oto miks na niedzielę z kolei. Wczoraj był sobotni miks, a tutaj mamy zdrapki na niedzielę. Mamy tutaj zdrapki świąteczne za dwójkę, za piątkę, świąteczny kalendarz za dyszkę. Do tego tutaj nasze bąbelkowe bingo, które jest jak na razie niezawodne. Subito za trójkę i Emoticash za jedynkę. Tym sposobem mamy tutaj zdrapki za 24 euro. Także trzymajcie mocno kciuki. Zobaczymy, czy dzisiaj właśnie kalendarz też dopiszę. Trzeci raz będę drapał ten kalendarz. Póki co za każdym razem był on wygrany, także może i dzisiaj też będzie jakaś wygrana. Tutaj jeszcze przypomnę o konkursach. Bardzo dużo osób się zgłosiło na konkurs dla wszystkich subskrybentów. Bardzo fajnie. Oczywiście, jeżeli ktoś się jeszcze nie zgłosił, to zachęcam. Link do odcinka konkursowego będzie w opisie pod tym filmikiem. I również dziękuję tutaj już trzem osobom, które zgłosiły się w konkursie na Tipply. Mamy tutaj Martinkę z kanału Mari Mari Zdrapki. Bardzo serdecznie zachęcam również na kanał Martinki. Martinka drapie również zdrapki. Jeżeli ktoś nie zna kanału Martinki, no to bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj mamy również Mirka M i Beatkę W. Także dziękuję serdecznie za udział w konkursie. Jak na razie mamy tutaj trzy osoby. Jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę, no to jeszcze macie czas, żeby się zgłosić. Konkursy trwają do końca listopada, także zapraszam bardzo serdecznie. No i teraz zaczniemy sobie nasz dzisiejszy draping. Tutaj mamy zdrapkę najtańszą dzisiaj, Emoticash, numerek 78. W tej zdrapce, przypomnę, szukamy dwóch takich samych kwot. Wygrywamy tą kwotę. Jeżeli znajdziemy worek, to wygrywamy przypisaną kwotę do worka. Mamy tutaj dwie gry. Gra pierwsza. Pierwsza buźka. Tutaj mamy jedynkę i jedynkę, także fajnie. Zaczynamy z wygraną. Z wygraną zdrapką. Zobaczmy, czy będzie coś jeszcze. Mamy tutaj drugą szansę. Tutaj mamy szóstkę.
i 50. Także tutaj zostajemy z jedyneczką. Fajnie, zdrapka wygrana na dobry początek. Teraz zaczniemy. Teraz zrobimy sobie zdrapkę świąteczną za dwójeczkę. Te zdrapki ciężko się drapie, także jedyny sposób na to jest patyczek. Tutaj mamy trzy gry, szukamy w danej grze trzech takich samych symboli. Tutaj mamy tak choinkę. Choinka po raz drugi i płatek śniegu. Płatek śniegu nas zblokował. Gra numer 2. Tutaj mamy narciarza. Narciarz po raz drugi i również płatek śniegu. To może tutaj w trzeciej grze będą trzy płatki. Mamy rękawicę. Rękawica po raz drugi i rękawica po raz trzeci, także super. Dobrze, że nas tutaj płatek nie zblokował, także będzie tutaj wygrana. Zobaczmy od razu. Trzy rękawice i dzisiaj też mamy dwójeczkę, także no same zwrociki, ale oczywiście zwroty też dobre. Druga zdrapka wygrana. Teraz mamy tak subito za trójkę, dawno nie drapane, także może też tutaj ta zdrapka dopiszę, numerek drugi. Mamy tutaj dwie gry. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak rybkę, konika morskiego, kwiatek, delfin, rybka po raz drugi, palma, parasolka, kwiatek po raz drugi, kwiatek po raz trzeci, także super. Oby tak dalej. Trzecia zdrapka wygrana. Zobaczmy od razu. I mamy tutaj trójeczkę. Mamy jeszcze jedną grę, także wynik może być jeszcze lepszy, jeśli chodzi o tą zdrapkę. W grze drugiej mamy dwa wygrywające symbole. Mamy taką świnkę skarbonkę, safe. I takich symboli oczywiście szukamy. Mamy tak diament, portfel, garniec złotem. Tutaj mamy sakwę, monety i złoto. Także tutaj już symbolu nie znaleźliśmy, ale mamy trójeczkę, także trzecia zdrapka wygrana, super.
Bingo zostawimy sobie na sam koniec. Tutaj mam siódemeczkę, także może będzie ta siódemka szczęśliwa. Teraz zrobimy sobie zdrapkę za piątkę. Zdrapka świąteczna i w tej zdrapce jeszcze nie wygrałem, także mam nadzieję, że dzisiaj może się poszczęści w tej zdrapce. Tutaj te same zasady co w zdrapce za dwójeczkę, tylko mamy więcej gier. Numerek zdrapki 4. Także drapiemy. Mamy łyżwę, płatek śniegu, także tutaj już szkoda drapać trzeciego symbolu. Teraz mamy sanki, gwiazdki, bałwan. Bałwan po raz drugi. I tutaj nas choinka zblokowała. Troszeczkę przesunę. Tutaj mamy tak narciarza. Narciarz po raz drugi. No tutaj z kolei nas łyżwa zblokowała. Gra piąta. Tutaj mamy sanki z płatkiem śniegu. I gra szósta, ostatnia. Mamy rękawice. Rękawica po raz drugi. Czy też będą rękawice? Zobaczmy. I niestety tutaj mamy łyżwę, także w dalszym ciągu ta zdrapka jest pechowa, no ale na pewno będę próbował dalej, jeśli chodzi o tą zdrapkę, także mam nadzieję, że kiedyś uda mi się coś tutaj wygrać. Póki co mamy pustą zdrapkę. Teraz zrobimy sobie kalendarz i na końcu zrobimy bingo. Kalendarz dzisiaj mi się trafił z numerkiem drugim. Tutaj przypomnę, mamy tabelkę z tyłu i trzeba zaznaczać na odwrocie. Tutaj jeszcze musimy utworzyć linię. Jeżeli znajdziemy tylko jedną choinkę, to mamy dyszkę. Później dwie gwiazdki, 20 i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczymy, czy dzisiaj ten kalendarzyk dopiszę. Także zobaczmy. Okienko pierwsze mamy sanki. Dwójka reniferek. Trójka rękawica. Sanki, renifer. Rękawica. O, trzy rękawice to 30 euro, także może dzisiaj trzy dyszki wpadnie, czemu nie?
Zobaczmy dalej. Kolejne okienka, tutaj czwóreczka, narciarz, piątka, płomień, szóstka, łyżwa. Trzy różne. Mamy tak: płomień, narciarz, łyżwa. Kolejne dni. Siódemka, tutaj mamy sanki. Ósemka, renifer. Dziewiątka, mamy tutaj już choinkę, także no super. Zdrapka już jest wygrana. Oczywiście wygrane się sumują, może jeszcze coś tam uda nam się wygrać, ale już zdrapka jest wygrana, także no trzeci raz pod rząd mamy zdrapkę, kalendarz wygrany, także super. Ponadto mieliśmy tu sanki, reniferka. Także kalendarz jak najbardziej szczęśliwy. Teraz tak, dziesiątka, piernik, jedenastka, łyżwa, dwunastka, renifer, piernik, renifer, łyżwa, trzynastka, płomień, czternastka, płomień, 15, piernik. Dochodzą nam dwa płomienie i piernik. Teraz mamy dzień 16. Tutaj mamy tak, reniferka, 17, renifer po raz drugi, 18, płomień. Drapiemy dalej, czy będzie coś więcej. Tutaj mamy tak, 19, narciarza, 20, renifer, 21, bałwan, renifer, narciarz, 22. Tutaj mamy łyżwę, piernik, płomień, łyżwa, płomień, piernik, Tutaj jakbyśmy mieli jeszcze dwie gwiazdki, to będziemy mieć łącznie 30 euro. Taka wygrana jest, także jeszcze taka opcja może być. Zobaczmy, 25. Mamy kolejnego bałwana. 26 narciarz. 27 piernik. Bałwan. Narciarz. Piernik. I już końcówka zdrapki. Tutaj mamy sanki, renifer, renifer, że chyba już więcej nic nie będzie. Sanki, dwa reniferki. O, 50 tysięcy, no ale już mamy dyszkę, także na pewno tego nie wygramy. I ostatnie pole, 31. Tutaj mamy łyżwę. Łyżwa, łyżwa. Także tutaj zostajemy z dyszką. Fajnie, że tutaj trzeci raz tą zdrapkę drapię i trzeci raz jest wygrana, także no jak najbardziej szczęśliwa. Nie to co właśnie ta za piątkę, no ale może w przyszłym odcinku odczarujemy tą zdrapkę. Teraz została ostatnia zdrapka, zdrapka bingo, numerek 7. Dużo osób lubi tą zdrapkę, ja zresztą też. I co najlepsze jest to, że właśnie często ta zdrapka daje wygrane. Teraz ostatnio chyba było trzy razy pod rząd, była trzy razy pod rząd wygrana w tej zdrapce, także zobaczymy, czy dzisiaj też dopiszę numerek 7. Musimy oczywiście utworzyć linię bądź kilka linii. Tutaj mamy już 89, tylko brakuje liczby 93 i jeszcze 37. Kolejna liczba 63. Następnie mamy 85, 33, 18, 29, 60, 74. Kolejne liczby 79, 35. Mamy jeszcze tutaj trzynastkę, tu już jest koniec. Mamy czwórkę, 47, 12, 40, 8. Przedostatnia liczba to 22. I mamy szansę tak na pierwszą linię, na drugą i na ostatnią. Czy coś będzie? No dzisiaj jednak nie. Tutaj mamy liczbę 66, także dzisiaj już bingo nie dopisało, ale i tak bardzo lubię tą zdrapkę, także z wielką przyjemnością tutaj drapię tą zdrapkę. I przejdziemy sobie teraz do podsumowania. Także tutaj widzicie zdrapki wygrane, 4 sztuki z 6. Te dwie zdrapki zawiodły dzisiaj. Jeśli chodzi o wynik jakościowy, to troszeczkę jest gorzej, bo mamy tutaj same zwrociki. W kalendarzu mamy dyszkę, tutaj mamy trójkę, dwójkę, jedynkę w zdrapce za 1 euro, czyli łącznie mamy tutaj 16 euro z 24, także dzisiaj też niestety minus, ale myślę, że tragedii nie ma. Taka dobra, większa połowa nam się zwróciła. Tutaj tylko minus, tak mi się wydaje, tylko minus 8 euro, także myślę, że taki minus jest do przeżycia. Oczywiście w kolejnych odcinkach też będą zdrapki świąteczne i również jakieś inne zdrapki. Także trzymajcie mocno kciuki za kolejne odcinki. Dziękuję serdecznie za uwagę. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem. I oczywiście zapraszam jeszcze na konkursy. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.